Dobra. Witam was, widzowie, w następnym odcinku. Udało się, e, pod ostatnim odcinkiem został wbity ost- e, mój pierwszy cel, czyli dziesięć e, subskrypcji. Jestem bardzo, bardzo się z tego cieszę. Wiem, że to jest bardzo mało subskrypcji przybyło, ale przybyła. Ym, Mam nadzieję, że tak jak dalej będziemy trzymać. I w tym filmie y, postaramy się zdobyć bardziej już enchantowane przedmioty, na przykład zdobyć diamenty i te rzeczy. Więc na, na początku filmu pójdźmy sobie po obsidian, żeby móc skraftować enchanting. Yy, tak, enchanting? Tak, enchanting to się nazywa. Yy, enchanting yy, book. Nie, enchanting time, table. Table. Angielski very good. <laughs> Ym, więc lecimy. Szybka wyprawa do cave'a nie zaszkodzi. Diamenty się przydadzą jeszcze potem. A, w sumie to noc, to chodź tutaj spać. I widzimy się. Dzień dobry. Wstaliśmy już i idziemy do cave'a z diamentowym kilofem. Oczywiście po zenchantowaniu, może jeżeli się uda zdobyć fortunę. Gdzie to było? Tu? Yy, pójdziemy pokopać diamenty. Gdzie to było? Ten cave był. Tu? Wow, wow. <laughs> Jest w ogóle inny cave. Gdzie ten cave? A, z drugiej strony. O, w ogóle widzę, że moja farma urosła. Bardzo chętnie z- przyjrzę się temu. Taki mniej więcej mam plan na tego hardcora tutaj, że teraz y, ogarnę y, sobie itemy enchantowane, diamentowe. Potem pójdziemy do Netheru, poszukać netherite'u i przy okazji y, ogarnąć sobie rzeczy do przejścia gry. A potem y, będziemy już robić jakieś inne rzeczy. Nie ma tak dużo trzciny. Ciekawe, ile tej trzciny tu jest. Jak w ogóle.
Dobra. Yy, zebraliśmy już trzcinę. Wyszło stack, prawie stack yy, i pół. No nieźle. To już nie będę sadził, bo nie potrzebuję aż tyle. Krówki trzeba rozmnożyć, w sensie zwiększyć populację krówek, żeby mieć skórę. Mam jakąś skórę w ogóle? Mam, cztery skóry. To, ma, no to przyda się na pewno na książki. Też poszukam zaraz sobie Fletchera, czy coś tego typu, czy jest tu ktoś taki. Gdzie jest? Gdzie są krowy? Nie mogę się odnaleźć w tej wiosce normalnie. O, tutaj są, dobra. Zobaczmy, urosła ta krówka? O, no. Dobra, to siano mamy, tarczę mamy. Coś brakuje nam jeszcze? Chyba nie. A bloki sobie dajmy. Tu do łapki. Pochodnie są. W sumie zmienię sobie ten hełm na żelazny, bo da mi trochę ochrony, a ten złoty przyda mi się na wizytę u panów y, pieglinów. O, żelazo jeszcze mam do odłożenia, więc robimy czaszkę, znaczy nie czaszkę, tylko hełm. To wsadzamy tu, zbieramy sobie żelazo, cyk. I resztę moich rzeczy tutaj trzeba odłożyć. To weźmy sobie tu. To raczej się nie przyda. Dobra. Starczy tego. Dobra, to jesteśmy gotowi na cave'ik. A tam. Cały czas mylę sobie te drogi. Wiadro jest, chleb mamy, jedzenie mamy. Znaczy, skoro chleb mam, no to jedzenie też mam. Yy, pochodnie są, ja nie wiem w sumie po co mi pochodnie. Ja gram na Fullbrightie. Yy, Cave? Nie, to jest po prostu dziura. Mam bloki, miecz, tarczę zapasową oczywiście, bo yy, tarcza się przydaje. Jak w tamtym odcinku, jeżeli oglądaliście, jeżeli nie, jeżeli nie oglądaliście odcinka ostatniego, to nadróbcie. Bo się jakoś strasznie dużo się nie działo, ale no były jakieś ważniejsze momenty. Jeżeli chcecie podążać za całą fabułą, to polecam wam y, ten filmik obejrzeć. Gdzie był ten cave? Się pytam, gdzie był ten cave? Dzędzelek po prostu, żeby widzieć nas na przyszłość. Au. No, tego. Ile szkieletów?
Dobra. Mam pomysła. Wejdę tam i zrzucę je. Albo w sumie po kolei wszystkich sklepmy. Creeper, chodź. Szybkie. Y, au. Nie, nie mogę. Wycofujemy się. Pokłóćcie się, pokłóćcie się, pokłóćcie się. Nie!